Witam wszystkich, witam w kolejnym filmiku. A więc tak, powiem wam, co zrobiłem. Co zrobiłem samochodzikowi mojemu. A natomiast, a natomiast, mianowicie projekt Sebix, no, niektórzy by mogli powiedzieć. <laughs> Dobra, a tak bez jaj, to, to wyciąłem środkowy tłumik. Panie myślicie, po cholerę, żebym go wyciął. Eee, no cóż, bo zawsze się zastanawiałem, jakby diesel brzmiał bez, bez tłumika. Bo benzyniak to wiem, jak brzmi ładnie. A diesla, jeszcze, że tak powiem, bez tłumika nie słyszałem. No chyba że biorąc pod uwagę z wyciętym D P F-em. No to, to się słyszało, jak pierdzi. No ale tak, yy, tak na szybko po YouTubie poszperałem, jedynie co znalazłem, tak, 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 jedynie co znalazłem, to były filmiki odnośnie samochodów z silnikiem V osiem, V dwanaście, gdzie to naprawdę brzmi ładnie, ale nic, nic normalnego nie znalazłem, tak jak przypuśćmy Astra jeden, jeden sześć w dieslu, biturbo. Jak to brzmi? W sumie jedynie co znalazłem, to taka Astra jeżdżąca bez D P F-a. To znalazłem. No więc postanowiłem wyciąć. Samochód pojechał do znajomego na, do warsztatu, którzy się zajmują właśnie modyfikacją wydechów różnego rodzaju. I co zobaczyłem? Że to ma tylko środkowy tłumik, końcowego nie ma, gdzie moja Astra, stara Astra J, miała końcowy, środkowego nie miała. Mm, Insignia natomiast ma katalizator po środku, a nie ma końcowego tłumika, więc takie to jakaś porąbana sytuacja z tym, jak to Opel wszystko projektuje i robi. Dziwne trochę, no ale no chuj tam. Zrobiłem, pojechałem, wyciąłem. Tu wam zobaczycie teraz mniej więcej jak, jak to, jak to przebiegało wszystko. Tak na szybko, żeby nie zanudzać. I widzimy się za chwilkę.
A więc tak, po obejrzeniu, szczerze powiedziawszy, jest lekka różnica w dźwięku, jak się wyciął ten środkowy tłumik. Spodziewałem się czegoś bardziej, nie wiem, bardziej bulgoczącego, ale no nie wiem. Ja bym powiedział, że mała różnica jest. Nie jest to wielka, nie jest coś wow, że warto coś takiego zrobić, więc osoby, które by się kiedyś w przyszłości może zastanawiały, wyciąć sobie tłumik w dieslu, będę miał sportowy. Nie, nie, nie warto. Chyba że chcecie zrobić, wywalić D P F-a, wywalić katalizator, wyciąć tłumik i bezpośrednia rura idzie. Wtedy będzie dźwięk. Będzie taki trochę jak w tym filmiku, traktorowaty pierdzenie. <laughs> No naprawdę, w niektórych dieslach to nie warto wycinać tłumików. W moim przypadku nie jest to, nie robi to wielkiej różnicy. Samochód na wolnych obrotach trochę sobie bardziej bulgota.
Więc na tyle będzie w tym filmiku, w tym całym sebiksowym projekcie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Pewnie się fala hejtu poleje, że nie powinienem. No ale wracając do tego, że nie powinienem. Wiem, że nie powinienem, ale dlatego jest to na klamkach zrobione, na takich zaciskach tych, że z powrotem mogę wsadzić swój tłumik oryginalny i zostanie to zaspawane ładnie. Później się to zakonserwuje, żeby nie rdzewiało, żeby tam komuś w przyszłości, przypuśćmy, nie odpadło. I tak na boku mówiąc, jakiekolwiek projekty robię w tym samochodzie, obniżenie zawieszenia, wymiana felg, tym podobne pierdoły, zawsze zostawiam sobie części oryginalne, w sensie części, w razie czego samochód wróci na oryginalne podzespoły. Jedynie co sprzedałem, to sprzedałem felgi. Zostały sprzedane po to, żeby te zakupić. A tak reszta, zawieszenie, znaczy zawieszenie, sprężyny oryginalne. Co tam jeszcze wymieniałem? Takiego koła. Dystanse pościągane. No ale nie, nieważne, nieważne, nieważne. No. To dziękuję. Do zobaczenia w przyszłym filmiku. Cześć i czołem.